Nowy rok, nowa ja, nowe postanowienia. Wielu z nas na początku roku stwierdziło, że warto by było zrzucić kilka zbędnych kilogramów, ale zastanawialiście się, jak to jest, że coraz więcej osób jest na diecie, ale też coraz więcej osób w Polsce jest też otyłych. Dzisiaj Lidia Aleksandrowicz opowie nam o błędach w diecie. Zapraszam Was do wysłuchania kolejnego odcinka na kanale Weronika Bezglutenowo. Zapraszam! Przejdźmy może od razu do sedna. Jakie błędy popełniają osoby, chcąc zrzucić zbędne kilogramy?
Tych błędów niestety jest dosyć sporo, bo jak widzimy, bardzo dużo się mówi o odchudzaniu, bardzo wiele osób deklaruje, że się odchudza albo będzie się odchudzać, natomiast ciągle przybywa osób z nadwagą i otyłością. Świadczy to o tym, że popełniane są błędy i to dosyć powszechnie. Jakie to są błędy? No od razu już na samym początku, na etapie planowania, kiedy przychodzi nam do głowy, że moglibyśmy choćby trochę schudnąć. Odczuwamy dyskomfort, nie czujemy się dobrze we własnym ciele, jest nam ciężko, nie możemy się zmieścić w ulubioną kieckę. Są to najczęstsze motywacje. I teraz w zależności od tego, jak podejdziemy do tej zmiany, bo odchudzanie się jest ogromną zmianą w naszym życiu, od tego zależy dalszy los tego, jakie będą efekty tego odchudzania. I teraz, jeżeli my sobie założymy, że o, super, to my teraz znajdziemy taką dietę, której tygodniowo, bo to najczęściej tak ludzie pytają, chudnie się jak najwięcej, żeby schudnąć jak najszybciej i jak najwięcej. Szukamy takich diet, które są bardzo restrykcyjne, szukamy ćwiczeń, które też są bardzo intensywne, tak żeby spalić jak najwięcej kalorii i przystępujemy do takiego odchudzania, które powiedzmy trwa 8 tygodni, 12 tygodni, czy tam 18 tygodni i planujemy, że potem jak już my się odchudzimy, tak, to wracamy do tego, co było do tej pory. Ale niestety tak <laughs> robić nie można, dlatego że musimy się zastanowić, dlaczego mamy nadwagę, dlaczego jesteśmy otyli, tak, co to spowodowało. I nawet najlepsza dieta, najbardziej skuteczna, nawet jeśli my się odchudzimy, powiedzmy w tym określonym czasie, 20, nawet 30 kilogramów, to jeżeli wrócimy do tego sposobu życia, jaki prowadziliśmy, który doprowadził do tego, że mieliśmy tych 20-30 powiedzmy kilogramów za dużo, no to wydaje się logiczne, tak, że znowu przytyjemy, tak?
W związku z tym takie podejście nie jest prawidłowe. Gwarantuje nam w zasadzie efekt jojo, gwarantuje nam to, że będziemy sfrustrowani, zniechęceni, uznamy, że w ogóle odchudzanie nie ma sensu, że diety są do niczego i zaniechamy, <laughs> że tak powiem, tej procedury, która jednak dla naszego zdrowia, dla naszego samopoczucia jest bardzo ważna, bo pamiętajmy, człowiek otyły to osoba niepełnosprawna na własne życzenie. Nie może podbiec, nie może się zgiąć, nie może zawiązać butów, nie może pomóc bliskiej osobie, często kiedy ona się znajdzie w potrzebie, na przykład otyła matka, no nie może właściwie zaopiekować się dzieckiem, dziecko gdzieś odbiegnie, ona go absolutnie nie dogoni. Otyłość ma wiele skutków ubocznych, wywołuje wiele schorzeń w naszym organizmie. Tak jak kiedyś powiedziała mi młoda kobieta, która była otyła, człowiek otyły cały czas cierpi, jego cały czas coś boli. W związku z tym bardzo ważne jest, żeby nie być otyłym, żeby się jednak odchudzić. Ale trzeba to robić odpowiednio, jak to mówią, z głową i po zastanowieniu.
Czyli sam pomysł odchudzania jest czymś dobrym, tylko musimy uważać na błędy, które są często popełniane, tak?
Musimy uważać na to, dlaczego to robimy, tak?
Czyli odpowiednia motywacja.
To jest raz, bo na przykład wejście w ulubioną kieckę na wesele, tak? Nie, to znaczy, no nie jest dobrą motywacją, bo jeżeli tylko nas interesuje dojście do tego momentu, kiedy jest ta uroczystość, a potem już wracamy do starego stylu życia, no to wiadomo, że ta nasza masa ciała znowu wzrośnie. Więc musimy to zrobić po prostu, zaplanować sobie bardziej długoterminowo, ale o tym jeszcze będziemy mówili. Więc szybko i dużo to nie jest dobry pomysł, rodzi efekt jojo i zniechęca nas do dalszego dbania o szczupłą sylwetkę. Następnym błędem, który popełniamy podczas odchudzania, jest niewłaściwe monitorowanie tego odchudzania, czyli sprawdzanie, ile schudliśmy, tak? Odchudzanie polegać powinno na utracie tkanki tłuszczowej i w zasadzie jedynym skutecznym sposobem na stwierdzenie, ile nam tej tkanki tłuszczowej ubyło, jest przeprowadzenie analizy składu ciała. Ale oczywiście nie mamy w domach analizatorów składu ciała, w związku z tym większość osób się po prostu waży i mierzy.
I teraz chodzi o to, żeby ważyć się zawsze o tej samej porze dnia. Czyli ważymy się rano po wstaniu z łóżka, zrobieniu siusiu i przed śniadaniem w bieliźnie, tak? Bo jeżeli zważymy się raz rano, raz po południu czy tam wieczorem, to ta masa ciała, czyli popularnie mówimy waga, może się różnić nawet ponad 2 kg, bo w czasie dnia pijemy, jemy, prawda? Więc jakby pakujemy w siebie różne produkty o różnej masie. W związku z tym może to się różnić. Nie ważmy się też codziennie, bo krótkotrwałe wahania wagi są jak najbardziej naturalnym procesem. Czasami ktoś mi mówi, że zważyłem się we wtorek i ważyłem już 200 gram mniej, tak? A w środę ważyłem już 100 gram więcej, tak? Więc nie, to nie ma sensu, bo przecież i płyny ciała pobieramy, wydalamy, tak? I pobieramy płyny z zewnątrz, pokarm zjadamy, wydalamy resztki pokarmowe. To się odbywa z różną intensywnością, w związku z tym nie ważmy się częściej niż 2 razy w tygodniu, zawsze o tej samej porze, najlepiej rano po wstaniu z łóżka. Są to najbardziej porównywalne pomiary. Natomiast prawdą jest, że waga nie mówi nam całej prawdy o odchudzaniu, dlatego że ona nam nie różnicuje, czy myśmy schudli z tkanki tłuszczowej, czy rozłożeniu uległy nasze mięśnie i się odwodniliśmy. Niestety bardzo intensywne diety, takie bardzo restrykcyjne, o bardzo niskiej kaloryczności, powodują spadek masy ciała i wszyscy się cieszą, a, szybko schudłem, ale gdyby zrobili analizę składu ciała, okazałoby się, że ten spadek masy ciała wynika z redukcji tkanki mięśniowej i odwodnienia, wcale nie z utraty tkanki tłuszczowej. Więc lepszą metodą na sprawdzenie tkanki tłuszczowej jest mierzenie się takim przymiarem krawieckim. Mierzymy się w najszerszym miejscu brzuszka, nie w talii w przypadku pań, tylko na wałeczku, tak? A panowie, <laughs> ponieważ zazwyczaj mają, powiedzmy, taką otyłość brzuszną, trochę inaczej tyją kobiety, inaczej tyją mężczyźni, to też w najszerszym miejscu właśnie na tym brzuchu. Można sobie zmierzyć w biodrach, to panowie raczej rzadko, ale niektórzy też mają taki kobiecy sposób tycia. W przypadku pań o budowie gruszki w udach, tutaj warto sobie zmierzyć, można sobie też zmierzyć tutaj, no, nazwijmy to w bicepsie, <laughs> tak.
na ramieniu. I jeżeli regularnie będziemy sprawdzać, to nam pokazuje, bo czasami jest tak, że waga stoi w miejscu, a czujemy po ubraniach, że są coraz luźniejsze, tak, że jednak chudniemy, bo pamiętajmy, że woda waży, litr wody waży kilogram. Tkanka mięśniowa jest cięższa niż tkanka tłuszczowa. W związku z tym, jeżeli ktoś na przykład regularnie trenuje, nawadnia się, a był odwodniony, to może tak być, że ta masa ciała też wzrasta, ale wzrasta na skutek tego, że przybywa nam to, czego chcielibyśmy, żeby nam przybywa, wody i mięśni. Natomiast tkanka tłuszczowa spada. Więc jak widzimy, waga tylko i wyłącznie nie mówi nam wszystkiego o tym, jak przebiega odchudzanie. Warto więc pójść czy do dietetyka, czy do klubu jakiegoś fitness, gdzie znajduje się analizator składu ciała i tak przynajmniej raz na miesiąc, 6 tygodni taką analizę składu ciała przeprowadzić.
W takim razie jak w prawidłowy sposób połączyć ćwiczenia z dietą?
Aktywność fizyczna jest nieodzownym elementem każdego odchudzania. Musimy połączyć zawsze dietę z aktywnością fizyczną, bo ruch to nie tylko, tak jak się powszechnie mówi, spalanie kalorii. To przede wszystkim pobudzanie metabolizmu, pobudzanie krążenia, nie tylko w układzie krwionośnym, ale również w układzie limfatycznym. I odpowiedni ruch tych płynów, bo pamiętajmy, że życie to ruch, tak? W komórce cały czas musi krążyć cytoplazma, tkanki, żeby ich komórki działały prawidłowo, też cały czas muszą być opłukiwane płynem limfatycznym. To wszystko zbiera się do krwi i jest na przykład wydalane metabolity, czy pobierane do tkanek składniki pokarmowe. To wszystko musi być w ruchu, tak? Jeżeli my długo przebywamy w bezruchu, na przykład tak jak teraz, ja siedzę, tak, taka przygięta, to tu wszystko w jamie brzusznej jest przykurczone, tak? Nogi jakby blokują przepływ, swobodny przepływ tutaj właśnie krwi i limfy w całej jamie brzusznej. Nie może się odbywać prawidłowo metabolizm w komórkach, tak? Nie może się odbywać prawidłowo odżywianie komórek, nie może się odbywać prawidłowo spalanie tkanki tłuszczowej. W związku z tym rzadko kto zdaje sobie sprawę, jak ważny jest ruch, ale to nie musi być bardzo intensywny trening. Nawet nie powinien, tak? Ale o tym za chwilę. Wystarczy, że po prostu codziennie trochę się poruszamy.
W naszym społeczeństwie jest ogromny problem z ruchem, tak? I my jak takie ropuchy, jak przysiądziemy już w tym dołeczku, to i siedzimy, tak? Cały dzień najlepiej. Natomiast szczupłe osoby zazwyczaj są ruchliwe, nie siedzą cały czas. Zawsze coś tam się kręcą, coś znajdują jakiś pretekst, żeby się ruszyć. Więc ruszajmy się, wykorzystując obowiązki dnia codziennego, tak? Nie, że kombinujemy, żeby wszystko zrobić, żeby nic nie robić, tak? Tylko właśnie starajmy się chodzić, jechać nie windą, tylko wejść po schodach. Nie podjeżdżać samochodem pod samą pracę, jeśli gdzieś tam z dalszej odległości dojeżdżamy, tylko postawić w trochę dalszym miejscu i jednak się przejść. W pracy, jak gdzieś tam musimy coś załatwić, to też chodźmy między piętrami, w biurowcu na przykład, tak? Wykorzystujmy każdy pretekst do tego, żeby się ruszyć. Jeżeli natomiast siedzimy na przykład przed komputerem długo, to co godzinę powinniśmy wstać i się troszeczkę poruszać, pokręcić, zrobić parę przysiadów, żeby odblokować ten ruch płynów w organizmie. To naprawdę bardzo dużo robi. Masaż, można się oklepywać, można się masować. To się wydaje takie błahe i nieistotne, ale to rzeczywiście daje efekty. No i oczywiście marsze. Okazuje się, że marsz jest najbardziej naturalną dla człowieka formą aktywności fizycznej. Nie bieganie. Jeżeli mamy 120 kg, moi drodzy, i zaczniemy biegać, chodzić na zumbę czy skakać na tej trampolinie, no to po prostu zniszczymy sobie stawy, przede wszystkim kolanowe i w stopach, tak? Nie robimy takich rzeczy. Ruch powinien być umiarkowany i lepiej dłużej, spokojniej niż krótko i intensywnie. I to działa, <laughs> bo mam dziesięcioletnie ponad doświadczenie w odchudzaniu różnych osób, nieraz bardzo otyłych, i faktycznie można schudnąć, stosując taki umiarkowany ruch, bardziej intensywny co drugi dzień, nie codziennie, między tymi dniami troszeczkę bardziej intensywniejszego treningu też się ruszamy, ale już tak bardziej relaksacyjnie i to naprawdę działa.
Czyli osoby z pieskami mają troszeczkę lepiej.
Oczywiście, że tak. Piesek jest, to znaczy to od razu widać, tak? Jak idzie na przykład pan czy pani z pieskiem i jedno jest otyłe i drugie jest otyłe, tak? I idą nóżka za nóżką, tu siknie i od razu z powrotem do domu, tak? I widać też, że jak ktoś idzie intensywnie, gdzieś tam na przykład pod miasto wychodzi, czy my tu w Zielonej Górze mamy przecież dużo takich terenów, leśnych, to widać, że oboje są szczupli i ruchliwi, tak? Nie toczą się, <laughs> tylko idą sobie sprawnie, mają wyprostowaną sylwetkę, co świadczy o tym, że dobrze są wykształcone mięśnie podtrzymujące pionową postawę ciała, bo to też, żeby być wyprostowanym, to nasze mięśnie muszą pracować, tak, żeby utrzymać to. Jak ktoś taki chodzi cały czas zgarbiony, skulony, to te jego mięśnie są też zwiotczałe i nie utrzymują tej masy ciała. W zasadzie cały ciężar spoczywa na kręgosłupie i stąd też osoby otyłe mają problemy z kręgosłupem. Ale to nie jest tak, że one są nieruchliwe, bo są otyłe, tylko są otyłe, <laughs> bo nie są ruchliwe. Więc póki nie zmienią tego stylu swojego życia, póki nie zmienią przyzwyczajeń do tego, żeby odpowiednio jeść i odpowiednio się ruszać, po prostu w ogóle się ruszać, no to będą coraz bardziej chore.
A wystarczy zacząć od zwykłego spacerowania.
Wystarczy zacząć. I to nie od razu 2 godziny, tylko od 10-15 minut i sobie stopniowo zwiększać, aż to polubimy, bo my musimy tak zaplanować nasze odchudzanie, żeby lubić ten nowy styl życia, żeby się lepiej czuć, żeby nam było przyjemniej, żebyśmy mieli satysfakcję z tego, że jesteśmy silni i zdrowi. Wtedy zatrzymamy jakby te dobre nawyki na zawsze, tak? I nie będzie tego momentu, że skończyliśmy dietę, teraz już się nie odchudzamy, wracamy do starego. Czyli no, takie działanie głupiego po prostu.
Myślę, że wielu z nas zada sobie teraz pytanie, dlaczego tak właściwie jest nam trudno się odchudzić i dlaczego tak często zmagamy się z tym nieznośnym efektem jojo.
Ano dlatego, że nasz organizm nie chce się odchudzać. To jest jakby wbrew jego założeniom. Dlaczego? Dlatego, że od niespełna 100 lat pierwszy raz w 300-tysięcznej historii istnienia naszego gatunku zdarzyło się tak, że mamy nadmiar pokarmu. Przez te tysiące pokoleń naszych przodków zmagali się oni z corocznym głodem. Przeżyli ci, którzy mieli najbardziej oszczędne organizmy i których organizmy najlepiej do głodu się przystosowały. I my jesteśmy ich potomkami, czyli my odziedziczyliśmy po nich te właściwości. Nasz organizm jest po prostu rewelacyjnie przystosowany do głodu. A kiedy my przechodzimy na restrykcyjną dietę, tak, o niskiej kaloryczności, o małej zawartości składników pokarmowych, Nasz organizm sobie myśli, zaczyna się głód. Jeśli do tego jeszcze bardzo intensywnie ćwiczymy, no to on to interpretuje w ten sposób, że nie dosyć, że nie mamy jedzenia, to jeszcze bardzo ciężko musimy się pracować, żeby tą odrobinę jedzenia zdobyć. W związku z tym, co on robi? Zaczyna oszczędzać, chroni zasoby, bo jest to kwestia przetrwania. Jeżeli głód potrwa długo, a nie wiadomo jak długo potrwa, to umrzemy. W związku z tym włączają się wszystkie mechanizmy oszczędnościowe, tak? Organizm nie chce spalać tkanki tłuszczowej. Jeżeli mamy jej nadmiar, no to na początku fajnie, tak? Jakbyśmy mieli na przykład dużo pieniędzy na koncie w banku, no to sobie szastamy, tak? Kupimy to, siam to, owam to, nie martwimy się. Ale jak już nam stopnieje ta górka i już tych pieniążków jest mniej, no to zaczynamy analizować, co tu kupić, a czego nie, żeby nie stracić wszystkiego. To samo robi organizm. I w związku z tym w pewnym momencie takiej diety po prostu zatrzymuje się odchudzanie, tak? I organizm mówi, nie oddam <laughs> więcej. I im bardziej będziemy go katować, tym on bardziej będzie starał się zatrzymać te zasoby, czyli tkankę tłuszczową. Oczywiście, jeżeli będziemy się głodzić w nieskończoność, no to w końcu dojdzie do wycieńczenia totalnego organizmu, no ale mamy takie mechanizmy samoobrony, które nam na to nie pozwolą. Ale dlatego właśnie odchudzanie jest trudne. Więc my, odchudzając się, musimy przechytrzyć organizm. Musimy mu pokazać, że kochany, ale jedzenia jest w bród, tak? Nie musisz się tym martwić, tak żeby on mógł sobie po prostu nonszalancko spalać tą tkankę tłuszczową, nie martwiąc się o przetrwanie.
Może na koniec porozmawiamy o tym, co należy zrobić, żeby w ten pozytywny dla naszego organizmu sposób zrzucić te kilka niepotrzebnych nam kilogramów.
No, kilka kilogramów to powiedzmy sobie jest oczywiście do osiągnięcia, chociaż jest zazwyczaj trudniejsze niż zrzucenie większej ilości kilogramów, jeżeli mamy dużą nadwagę, ale no niestety u nas większość osób boryka się z dosyć sporą nadwagą. Co trzeba zrobić? No przede wszystkim musimy zdać sobie sprawę z tego, że nie schudniemy trwale, jeżeli będziemy stosować krótkotrwałe diety, tak? Bo każdorazowy powrót do dawnego sposobu odżywiania i dawnego stylu życia od razu wywoła efekt jojo, więc musimy planować długoterminowo, czyli musi być to trwała zmiana stylu życia. Musimy sobie przeanalizować, co robimy źle, Co jest w naszym życiu takiego nieprawidłowego, że doszło do tego, że po prostu nagromadziliśmy tak dużą ilość tkanki tłuszczowej, bo to normalne nie jest, tak? Więc coś robiliśmy źle. Kiedy już się dowiemy, no to trzeba wprowadzić modyfikacje. I ja jestem przeciwniczką takich gwałtownych ruchów, zresztą nasz organizm tego nie lubi. W związku z tym wystarczy, naprawdę wystarczy wprowadzić kilka takich elementarnych zmian. Najczęściej to jest kwestia nawodnienia. Większość osób jest odwodnionych. Bez nawodnienia nie ma odchudzania. Więc zacznijmy pić. Zacznijmy pić wodę. Najlepiej, żeby to była ciepła woda. Nie muszą to być żadne jakieś specjalne herbatki odchudzające. Po prostu woda. Zaczynajmy dzień od wypicia choćby na początku połowy, tak? Choćby ćwiartki, bo wiele osób mówi, że niedobrze im jest, nie mogą wypić. To choćby ćwiartkę, tak? Zaczynamy od małych ilości, od tego, co jest dla nas komfortowe i potem stopniowo sobie zwiększamy.
Czyli na ten moment ile to jest tej wody na jedną osobę? Bo to są różnie, podają na różnych stronach internetowych.
To znaczy tak, bardzo różnie i ja nie lubię takich określeń, <laughs> powiem szczerze, dlatego że zapotrzebowanie każdego jest inne. Ono zależy od masy ciała, zależy od płci, od stanu zdrowia, od tego, na ile jesteśmy odwodnieni, tak? Od tego, jaki prowadzimy tryb życia, czy na przykład pocimy się dużo, także jest to...
A czy jest jakiś minimum?
Minimum jest takie, że w momencie, w którym czujemy suchość w ustach, to już jesteśmy odwodnieni, tak? Nie powinniśmy jakby do tego dopuszczać. Jeżeli czujemy pragnienie, to koniecznie od razu szybciutko się napijmy. I ja bym proponowała, żeby po prostu na przykład 1,5-litrowy dzbanek wody albo w termosiku takim 1,5-litrowym ciepłej wody postawić sobie w jakimś takim miejscu, który często mijamy, widzimy i nalewamy sobie po pół szklanki i sobie tak popijamy, tak? Jeżeli na przykład o godzinie tam powiedzmy 15, 16, tak jak na przykład pracę kończymy, tak? Stwierdzamy, że nie wypiliśmy tego wszystkiego, no to jest już, to świadczy, że po prostu no, zawaliliśmy sprawę tego dnia, tak? Ale oczywiście nie załamujemy się, tylko <laughs> następnego dnia dopijamy, tak? Musimy o tym pamiętać. Jeżeli sobie założymy od razu, że ja muszę wypić powiedzmy 2, 2,5 litra wody, dla wielu osób jest to po prostu nie do zrobienia na początku, tak? I ich to przeraża. Więc wypijmy, po prostu zacznijmy pić, tak? A te 2, 2,5 litra wody z czasem nam samo jakby wejdzie w nawyk, po prostu często będziemy po tę wodę sięgać.
Następną taką fundamentalną kwestią są regularne posiłki. Jemy śniadania, moi drodzy <laughs> Państwo. I śniadanie nie może być na słodko, tak? Bo wtedy od razu programujemy nasz organizm cały dzień na zbieranie tkanki tłuszczowej. Czyli jemy śniadanie spokojnie w domu, wstajemy te 15 minut wcześniej i po prostu zjadamy spokojnie śniadanie. Do pracy zabieramy drugie śniadanie, żeby nie złakomić się na cukierka od koleżanki, czy jakby zapijać głód kawą z mlekiem i cukrem, tak? Bo to jest po prostu od razu przekreślanie sobie jakiegokolwiek odchudzania, a bardzo wiele osób tak robi. Nie je śniadania, a potem kawa, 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 tak? I od razu mleczko, cukier, bo przecież no to nawet bez cukru, ale z mlekiem, tak? No niestety mleko też jest słodkie i tutaj też nam pobudza wydzielanie insuliny i marnotrawimy jakby efekt odchudzania. Obiad i kolacja. Nie obiadamy się na noc, te 3 godziny przed snem, no już 2 najpóźniej, tak, zjadamy. I nie dojadamy w międzyczasie. Nie ma żadnych przekąsek, nie ma żadnych przygryzek, nie ma jedzenia popcornu przy telewizorze. Po prostu zero, tak? Nie wprowadzamy w ogóle takich rytuałów w domu, że się siedzi i się coś tam wrzuca do buzi, tak? Posiłki są przy stole, celebrujemy posiłki, a między posiłkami nic nie jemy. No i jakiś ruch każdego dnia, tak? Jakiś. Jak najmniejszy może być, ale zaczynamy od drobnych kroczków. Ale musi być, tak? I to są takie 3 elementarne sprawy, które już działają. Ja kiedyś prowadząc warsztaty prowadziłam takie wyzwanie, <laughs> bardzo modne słowo teraz, i właśnie panie tak robiły, że nic nie miały robić, żadnych wielkich diet i tak dalej, tylko te 3 rzeczy. Nawodnienie, regularne posiłki i jakiś ruch. I naprawdę bardzo ładnie chudły. Także zaczynajmy drobnymi kroczkami, ale traktujmy to długoterminowo.
Moi drodzy, a może Wy teraz jesteście w trakcie diety, zmagacie się z jakimiś problemami? Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu. Oczywiście nie zapomnijcie, by zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, by nie przegapić kolejnych odcinków. A za chwilkę podsumowanie. Ważne jest to, żebyście nie dali się nabrać na to, że w przeciągu kilku dni schudniecie jak największą ilość kilogramów, bo jedynie nabawicie się efektu jojo i większej frustracji. Myślę, że warto po prostu zastosować się do tych 3 złotych zasad, jakie pani Lidia nam jeszcze raz wymieni.
Czyli nawadniamy się, jemy regularnie 3-4 posiłki dziennie i ruszamy się jakkolwiek, Choćby troszeczkę, ale się ruszamy każdego dnia.
Może to być zwykły, krótki spacerek. Jeżeli macie pieska, on się na pewno też ucieszy, że spacery są coraz częstsze i że macie dla niego więcej czasu. Ja jeszcze raz zachęcę Was oczywiście do subskrypcji, komentowania oraz zostawienia łapki w górę, tak żebyśmy wiedziały tutaj we dwie, że tam jesteście, że nas słyszycie. Bardzo Wam dziękuję za obecność. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!